Richard, kochanie, jeśli nie masz nic innego do roboty, przynajmniej siedź jakoś normalnie. Powinieneś mieć proste plecy, a nogi w kolanach zgięte pod kątem prostym. Bardzo ważne, żeby twoje nogi i biodra były w prawidłowej pozycji. Może być, choć ideał to nie jest.
Darwin, no jasne, może coś nam pomoże, jeśli odrobinę zmienimy pozycję. Czujesz jakąś zmianę?
Nie.
No a teraz?
Nie. Choć trochę się wstydzę.
Nic?
Nic.
Teraz?
Nie.
Nie?
Nie.
A teraz?
Słuchaj.
Słucham.
Może po prostu potrzebujemy...
Proszę, nie mów tego!
Ale ja muszę...
Błagam, nie!
Ale muszę, bo inaczej nie dowiesz się, o co mi chodzi.
Dobrze wiem, co chcesz powiedzieć, bo w końcu...
Miał każdy z nas powietrzny czas przy swym kumplu być. Nie zdarzyło się, byś pragnął coś przede mną skryć. A teraz cisza u stóp jak przepaść powstała.
Bo ta myśl, że nic nie jest wieczne,
swój sens głęboki miała. Już nie ma słów, studnia w mym gardle schnie.
nie ma ich, Po słowach ślad jedynie został na jej ciemnym dnie.
Synchronu stale brak, wielki dystans dzieli nas.
Stale brak, wielki dystans dzieli nas.
Za późno już, by zacząć jeszcze raz.
Za późno już, by zacząć jeszcze raz.
Myślałem, że kto wie, uda się na zawsze.
Myślałem, że kto wie, uda się na zawsze.
A skąd to błąd i wynikły stąd te fałsze?
A skąd to błąd i wynikły stąd te fałsze?
Stracony dźwięk, stracony czas, niepewny krok,
Stracony czas, niepewny krok,
każde słowo budzi w nas prawdziwy lęk, kontaktu brak.
stracony czas.
Bo o czym mówić tu, kiedy zabrakło tchu,
Bo tu kiedy zabrakło tchu, zabrakło, brakło,
zabrakło tchu. Cóż robić mam, gdy siedzisz tam, to śpiewać muszę sam.
A wszystko jedno.